Trzy, dwa, jeden. Pokazuje się.
Hejka, tu Sarenka, co tam misiaczki? Mrrr. <laughs> Jak ja jestem piękny, ale nie jestem sam. Tutaj ze mną jest koleżanka. Cześć,
O kurwa, gdzie ja wylądowałem?
Wysłałeś donata youtuberowi Roblox.
Nie.
Gratuluję mózgu, stary.
Kret. jeden złoty. Wlaczka, który się nazywa Pronoż proszę świetny kasnal lepszy od Srajsłowa.
Ale ja wiem, ale to...
Matrunę.
Siema, kreseczka bam bam, siema. Siema. Ej, Krecha, nie chciałeś wystąpić w następnym odcinku Daweka? Tam takie gwiazdy są, stary.
Dzięki, dzięki za twój hajs, dzięki.
Dzięki za pięć złotych.
Mąż stanu Ameryki Wschodniej.
Dzięki za pięć złotych.
pięć złotych. Weszłem na pięć minut i mi już wszystkie szare komórki wyparowały. J C O to jest.
Co to jest? Stary, co ty nie, nie poznajesz ulubionego youtubera? No czekaj, to niech się on jeszcze raz przedstawi. Czekaj. O.
Pokazuje się.
Hejka, tu Sarenka, co tam misiaczki? Mrrr. <laughs> Jak ja jestem piękny, ale
Dobra, Sumik, musisz mi to nagrać. To będzie dźwięk donate'a za dziesięć złotych. Sumik, musisz mi to nagrać, nie? Sumik, nagrywaj mi to.
nie jestem sam. Tutaj ze mną jest koleżanka. Cześć, Matruner.
Hejka, Tulenka, Sarenka!
Hejka Tulenka? Nie, no musisz se, stary, sam se znaleźć ten film. Sam se znaleźć ten film, stary. On się nazywa Minecraft albo wspólny ekwipunek z ekipą siedemdziesiąt tysięcy lajków. siedemdziesiąt tysięcy lajków. <laughs> Nie, no nie, no nie. Jak się wybić na tym YouTubie? Minecraft to ja mam wspólny ekwipunek z Robertem Lewandowskim? To nawet Lewandowski jest? Ja pierdzielę. Lewy Lewandowski.
Jesteśmy piękni, nie? <laughs> Jakie znasz ład, ładne laski,
Wysłałeś donata youtuberowi Roblox.
Dzięki Limak, dzięki.
Gratuluję mózgu, stary.
Limak.
E, jak
ojeju. No normalnie
też taki film nagraj dla spieraków? Ta.
chłopacy, my
Z Krechą będę nagrywał. Krecha, ty będziesz matrunerem, ja będę SmileSlowem. I nagrywamy to dla moich wspieraków, nie? Czyli w sumie dla ciebie też. <laughs> Ok? <laughs>
jesteśmy yy, wolni.
Dobra, <laughs> o co ja gadam? Matruner!
Ale jaki ty masz piękny wianuszek na głowie!
O nie, dobra!
Ej, nie, ale tak szczerze? Szczerze. Za milion wyświetleń ja bym się nawet trzy razy tak skurwił, nie? Szczerze, szczerze to mówię.
Przestań, przestań!
Jak księżniczka!
Nie, nie, Matruner! A, zostaw mnie!
Wysłałeś donata youtuberowi Roblox.
Nie będę, ja ściągamy to, fuj!
Dobra,
Ble, ble,
Gratuluję mózgu, stary.
ściągaj to, stary, weź to,
Mąż
ble.
bla, bla, bla.
stanu Ameryki Wschodniej.
Wyrzucamy to, jeju!
Elo, trzymaj się.
jeden złoty. Do
Jeju, jak,
Elo, siema Zone Games.
hejka tu Lenki oni simpuja.
jak ja to zrobiłem, nie?
Hejka tu Kenka best fit pics.
Tak, simpują na pewno hejkę Tulenkę.
Ech, wyrzucam
Za ile oni się tak skurwili? Za milion wyświetleń. Licząc, że ten film pewnie z sześć złotych za tysiąc może mieć.
O, co ja mam w E Q? Jakieś inne przedmioty? Candy Bug, Lava Egg, co to jest? Lucky Block, Teleporting T N T! Bo w tym filmie mamy wspólny ekwipunek i znajduje się gdzieś tutaj ekipa Freeza.
No trzeba.
Oglądajcie do samego końca. Ja jestem
Nie no dobra, jak mi tu wyskoczy mini Mike z procy, to aż dam łapkę w górę, nie? Aż dam łapkę w górę, jak mi tu mini Mike z procy. Dzięki wielkie, Sumik.
SmileSlow, a to jest Matruner, i który ubrał, ojeju, jaki ładny sweterek, taki różowy. <laughs> Który ubrał, ojeju, jaki ładny sweterek, taki różowy. <laughs> Nie
Trąba
Dzięki wielkie.
mieści na tobie.
pompa.
Ej, zaraz.
Trąba pompa.
Czekaj. <laughs> On jest za mały. <laughs> Ręce ci nie wchodzą normalnie.
Ty, a co ja mam kotka? No tutaj na tym, na, na z przodu?
Ta, ej, zaraz, to jest Pipuś.
Pimpus!
Takitek. To
Ja pierdzielę.